Majka Jeżowska, Malik Montana.
No.
Powiedz proszę, jak ty, jak ty, co ty o tym sądzisz? Jak sobie w ogóle wyobrażasz takie połączenie?
Szczerze, na razie sobie tego w ogóle nie wyobrażam, ale e, życie nas nauczyło, że czasem takie najbardziej nieoczekiwane e, kolaby wychodzą e, imponująco i, i z tego tworzy się, tworzą się czasami legendarne kawałki, więc może tak będzie też i tym razem.
Wiesz co, w trakcie konferencji e, Majka Jeżowska powiedziała, że Malik spadł jej e, z nieba i że to pani Nina Terentiew poleciła jej rapera, e, bo chciała, Majka chciała zrobić muzykę z raperem, więc poleciła Malika Montanę właśnie. E, I kiedy rozmawiałam o tym e, z Malikiem, on powiedział, że ta ich kolaboracja, ta współpraca naprawdę przebiegała w bardzo, w bardzo takim pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Ja myślę, że no, nie wiem, ile Malik Montana ma lat, ale gdzieś pewnie pod trzydziechę, nie? Z dwadzieścia siedem, coś takiego? Czy jeszcze młodszy jest?
Wydaje mi się, że trochę więcej.
Może mieć trzydzieści?
trzydzieści wydaje, ja mam dwadzieścia pięć.
No ale ty, ty wyglądasz bardzo młodo, no. Eee, natomiast
Ale rzeczywiście wiem, do czego pewnie dążysz, do tego, że młode pokolenie.
zmierzam do tego, że, że tak, ale nie, bardziej zmierzam do tego, że, że no Malik Montana też kiedyś miał pewnie z pięć lat, nie? No zakładam, że nie urodził się od razu i nie miał piętnastu. E, więc ym, postać Majki Jeżowskiej nie jest dla niego anonimowa i myślę, że też jest dla niego jakimś sentymentem, prawda? I, i to jest yy, fajne. W ogóle cieszę się, że artyści tacy jak Malik Montana, którzy są z zupełnie innej przestrzeni medialnej, prawda? Zupełnie z innego kręgu kulturowego, e, nie czują już, bo kiedyś było tak, że myślę, że dużo trudniej byłoby namówić tego typu artystę do tego, żeby A, wystąpił w Polsacie, B, jeszcze zrobił jakiś kolab z Majką Jeżowską. Tymczasem dochodzimy do takiego etapu, w którym właśnie wręcz taki młody artysta jest podekscytowany taką możliwością zrobienia czegoś z kimś, no, kto, kto muzycznie jest z kompletnie innej bajki. Zresztą daleko nie patrzeć, no, Zbyszek Wodecki e, jeszcze za życia, ale też i teraz stał się ikoną, prawda? E, też dla ludzi, którzy, no, których byśmy nie podejrzewali o to, że będą się fascynować jego muzyką i że będą chcieli na bazie jego muzyki tworzyć jakieś swoje własne aranże.
Mhm.
Także y, ja uważam, że to jest w ogóle bardzo fajny kierunek, w którym chęć tworzenia trochę nowych, zupełnie, właściwie zupełnie nowych jakichś przestrzeni muzycznych powoduje, że różne pokolenia artystów zaczynają ze sobą współpracować.
A czy nie uważasz, że jest to trochę kontrowersyjne posunięcie ze strony Polsatu? Bo Malik znany jest, przynajmniej ta jego, jeszcze nie wiem, sześć lat temu, czasy mojego liceum, ja kojarzę jego piosenki z bardzo taką kontrowersją, kontrowersyjnymi tekstami.
Tak, wiem, wiem, do czego bijesz. Ja oczywiście, chociaż nie jest to moja muzyka, chociaż jestem wielkim fanem hip-hopu, ale raczej bardziej klasycznego.
Mhm.
A nie, nie wiem, to jest trap, to co on robi?
Tak mi się wydaje.
Też mi się tak wydaje. Ale dobra, nie chcę się też odzywać, ponieważ to nie jest w ogóle ten, ta, ta gałąź hip-hopu, która mnie jakoś nadzwyczajnie interesuje, ale też nic dziwnego, no to jest skierowany do dużo młodszej widowni. Ja się raczej wychowałem na Beastie Boysach, nie wiem, Public Enemy, czy nawet Jay-Z, czy nawet Kanye Westie. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, czego dotyczyła jego twórczość i gdzie, wokół czego te kontrowersje się pojawiały. Szczególnie dotyczy to, jak rozumiem, trochę mizoginistycznych tekstów i no, dających, poddających pod wątpliwość jego stosunek do kobiet, pozytywny stosunek do kobiet. Co dla mnie jest to oczywiście trudne do przełknięcia, ale zakładam, że po pierwsze jest to pewnego rodzaju konwencja, która no, jest zaczerpnięta z kultury anglosaskiej, kultury w ogóle amerykańskiej, gdzie pewne e, zwroty do kobiet przeszły do języka codziennego, jakby chociażby słowo bitch, które już przestało mieć kompletnie to znaczenie, e, jakie ma w takim bezpośrednim tłumaczeniu w języku polskim. Sam fakt, że dziewczyny na powitanie mówią do siebie what's up, bitch. E, więc to też, też biorę poprawkę, że polscy artyści czasami no, próbują naśladować albo przynajmniej w jakiś sposób czerpać z kultury e, afroamerykańskiej w taki bezpośredni sposób. Nie zawsze to się <laughs> dobrze dla nich kończy, albo inaczej. Nie zawsze jest to dla nas, y, osób z takich, z głównego nurtu mediów do końca y, zrozumiałe i akceptowalne, ale wychodzę też z założenia, że no cóż, ludzie się zmieniają, dojrzewają. Y, Myślę, że nastąpi taki moment, że może Malik Montana kiedyś będzie miał dziecko, córkę i wtedy zupełnie...
On ma dzieci.
On ma dzieci? A to nawet nie wiedziałem.
Ma dzieci. Ma syna i córkę.
A ma syna i córkę.
Tak.
A, to nawet nie wiedziałem tego. No aż tak, mówię, aż takim nie jestem tutaj yy, fanem, żeby śledzić jego, jego życie prywatne. No to myślę, że to też mogło zmienić jego stosunek do pewnych spraw. Zakładam, że w związku z tym też pewnie ma jakąś partnerkę, która też pewnie trochę <laughs> inaczej patrzy na te teksty. Boże, ja mam, ja, ja, ja siłą rzeczy mam nastoletnią córkę i, i generalnie staram się śledzić trendy w, w mediach, zwłaszcza digitalowych. No i, i zdaję sobie sprawę z tego, czego dotyczą e, teksty piosenek śpiewanych, rapowanych, e, wykrzyczanych często <laughs> przez idoli młodzieży. No, mm, za moich czasów by to nie przeszło, jak ja byłem w liceum. Znaczy w ogóle nie byłoby takiej przestrzeni medialnej, w której mogłoby się to pojawić, bo nie było jeszcze internetu tak dostępnego jak w tej chwili. On dopiero raczkował. Eee, wiem, o czym śpiewa Fagata. <laughs> Eee, wiem, o czym śpiewa i rapuje paru innych artystów. No i cóż, no nie jest to Mickiewicz, <laughs> ani Norwid, ani Leśmian, ale, ale zakładam, że, że to często jest, chodzi tylko i wyłącznie o wzbudzenie kontrowersji i zainteresowania. No.